Cześć dla mordy, witam w kolejnym filmie na kanale Dobrze się baw, a dzisiaj
Pokażemy Wam taką oto grę imprezową pod tytułem Wyzwanie Szeptanie. A teraz pokażemy Wam, jak to wygląda w środku. Co znajduje się w zestawie z grą.
My już otwieraliśmy, także to nie będzie zapakowane tak elegancko, jak było po przyjeździe do nas.
Papą!
To są między innymi słuchawki.
Słuchawki tłumiące. Pamiętajcie, że trzeba dokupić własne baterie trzy razy A A. Pach. I tu mamy
Słuchawki wyglądają całkiem konkretnie.
sto pięćdziesiąt kart.
sto pięćdziesiąt kart z hasłami.
Słuchawki zakładamy na uszy i przyciskamy je najlepiej mocno do tych uszu. I tam w tych słuchawkach są takie różne dziwne dźwięki. Jak widzicie, zapaliło się tutaj światełko i to oznacza, że one właśnie tam sobie, trudno to powiedzieć, grają. Daj na chwilę te słuchawki, może uda się... O! To są takie dziwne dźwięki. A to w tle to, to nie słuchawki, to nasz pies. Do słuchawek dołączono również aż sto pięćdziesiąt kart. Na każdej z tych kart są dwa hasła z jednej strony i dwa hasła z drugiej strony. I teraz cała zabawa polega na tym, żeby osoba, która zakłada słuchawki, odgadła, co osoba szepcząca do niej miała na myśli, czyli co przeczytała z tej kartki. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda w praniu. No, szepcz.
Kawior to rybie jaja.
Kawa to rybie jaja?
<laughs> No nie do końca. Kawior ma rybie jaja, ale Filip powinien mówić szeptem, a powiedział głośno, także jeszcze jedna próba. Uwaga, Filip szepcze, to pierwsze zdanie.
Jesteś moim najbardziej szalonym kuzynem.
Jeszcze raz.
Jesteś moim najbardziej szalonym kuzynem.
Zgaduj.
Ptaki latają kluczem?
<laughs> Nie, jesteś moim najbardziej szalonym kuzynem.
Aha.
Uwaga, Damianowi kończy się czas. Pierwsze hasło zielone Mikołaj czyta szeptem.
Ale jeszcze nie, bo słuchawki się muszą, się dźwięk musi skończyć.
Jeszcze nie?
Dobra. Uruchamiam słuchawki.
Przyduś do ucha. A Mikołaj szepcze.
Czy my się kłócimy?
Jeszcze raz.
Czy my się kłócimy?
Nie, usta mi pokazuj, jak mówisz, bo tak to...
Ale szeptem.
Czy my się kłócimy?
Szczypiorek szczypi w oczy?
<laughs> Nie. Czy my się kłócimy?
Aha. O, mocno.
No dobra, i teraz rundka Filipa. Hasło to jest to z góry. Damian czyta szeptem.
W drukarce skończył się tusz.
Filip?
W drukarce skończył się tusz.
Zgaduj!
Sport to najbardziej szalony sport.
<laughs> W drukarce skończył się tusz.
W drukarce skończył się tusz.
Jak widzicie, to wcale nie takie proste.
Nie.
Teraz Mikołaj próbuje. Pierwsze hasło. Damian szepcze to pomarańczowe z góry.
Karczochy mają wielkie serca.
Dzieci jadą w autobusie.
<laughs> Czyż to w ogóle nie przypomina tego?
No nie.
Nie, przeczytaj sobie. Przeczytaj?
Przeczytaj na głos. Przeczytaj na głos.
Karczochy mają wielkie serce.
No tak.
Trzy, cztery.
Powiemy wam jeszcze, że dźwięki w tych słuchawkach no, są, są takie dziwne. Zaprezentuj, Filip, jakie były między innymi. No tak, i też zaprezentuj.
Lepiej nie.
<laughs> Ale takie były, naprawdę. Dobra, teraz Filip czyta Mikołajowi pierwsze zielone.
Dostał za to karę.
Jeszcze raz przeczytaj.
No, jeszcze raz.
Dostał za to karę. Dziadek przyniósł sól.
Co? <laughs> Jakbyś powiedział gitarę? Pokaż mu. Także zobaczcie, nikomu tak naprawdę nie udało się odpowiedzieć.
Dostał za to karę.
Właściwie ani razu żaden z was nie odgadł całego hasła. To się tylko wydaje, że jest takie proste, ale wcale takie łatwe nie jest. Ogólnie przy grze może być naprawdę mnóstwo śmiechu, ale zachęcamy do grania ze znajomymi i to najlepiej po czymś mocniejszym. Zapraszamy na kolejną recenzję.
Pozdrawiamy!